Cześć, witam Was bardzo serdecznie w nowej karierze Napoli. Jeśli jesteście zadowoleni, że taka kariera powstaje, zostawcie lajka, suba, yy, komentarz, może z pomysłem na kogo, kogo kupić. Yy, I, no i przejdźmy już tutaj do zarządzania kadrą. Ja przede wszystkim chciałbym zrobić, yy, zmienić formację w tym zespole. Chcielibyśmy przejść, stworzyć taki typowo włoski zespół. Będziemy grać trójką obrońców. Widzę, że przydałby się nam przede wszystkim napastnik jakiś. No i dobra, takim ustawieniem chciałbym, żebyśmy grali. Jeszcze tylko wytyczną bym dał tutaj. Okej, dobra. I zobaczmy, jak wygląda ten skład. Ospina, Meret. Potrzebujemy chyba bramkarza. Gulam odchodzi. Rui odchodzi. Koulibaly zostanie. Juan Jesus odchodzi. Ty na razie zostaniesz. Di Lorenzo zostanie. Ty odchodzisz, malutki. Lobotka może zostać. Deme odejdzie. Ty zostaniesz, zostaniesz. Zostaniesz, Elmas. Insigne. Insigne. To jest ostatnia szansa, żeby zarobić na tym gościu. Ja decyduję się na sprzedaż go. Politano zostanie. Z tobą się żegnamy. Dries Mertens. To samo. Ostatnia szansa, żeby na nim jeszcze coś zarobić. Petanga zostanie. No i Milik na wypożyczeniu. Zobaczymy. Ja mam taki plan, że chcę kompletnie zmienić ten zespół. Nie będziemy trzymać się tutaj tych legend typu właśnie Dries Mertens czy Insigne. Chciałbym całkowicie przebudować ten zespół. Oczywiście pieniędzy tutaj nie ma aż tak wielkich, więc będzie trzeba to robić zdecydowanie mądrze. Hmm, na pewno chciałbym zobaczyć Berardiego, Domenico Berardi. Może on by chciał nas odwiedzić. No i przede wszystkim przejrzyjmy na razie tutaj te włoskie kluby. Będziemy szukać Włochów. To jest bardzo ważne. Jest może nie samych Włochów, ale przede wszystkim Włochów. Zobaczmy Piccoli.
Knoppers. Federico Mattiello, zobacz. Pessina. No nie ma tu nic ciekawego w Bergamo. Bolonii, zobaczmy, czy jest jakaś perełka. Arnautowicz. Nicolas Dominguez, zobaczmy, jak on się tam rozwija. Ricardo Orsoli, on ma w sobie to coś. Zobaczmy, co on tam ma w sobie. Kacper Urbański. Zobaczmy, jak on wygląda. Dobra, wiecie co? Ja sobie tu popatrzę. Wy jak macie jakieś propozycje, opiszcie oczywiście. W tym momencie sobie przesymulujemy te parę dni chociaż. Maciutki. Chcą go kupić. No, Di Lorenzo akurat nie chcemy sprzedawać. Bierzemy się do pracy, Insigne, nie? No i zobaczmy, co tu wyjdzie z tego. Pierwszy mecz w nowym ustawieniu. Remisujemy jeden do jednego. No nie za ciekawie. Ale to był też niełatwy rywal. Charlison. Tylko chciałbym jeszcze tu, o, mamy scouting. Niech szuka Włochów nam. I przede wszystkim chciałbym i tutaj jeszcze pozmieniać trochę te wytyczne, bo napastnika potrzebujemy, ale prawego obrońcy my edytuj wytyczną, potrzebujemy środkowego, środkowego obrońcy. Niech on nam tu szuka. My zobaczmy, co tu jeszcze jest. Oferta za Mereta. Meret. Meret w tym momencie jest naszym podstawowym chyba bramkarzem, więc nie możemy sobie pozwolić na jego sprzedaż. Mecz z Leicester. Tutaj Bernardeschi. Być to fajny transfer. Kulusevski też. No i zobaczmy ten mecz z Leicester. Przegrywamy jeden do zera. Szkoda. Eee, ale dobra. Ja bym chciał przede wszystkim na razie yy, może spróbujmy yy, wynegocjować coś tam za, za tych gości. Kulusevski to będzie duży transfer. Yy, spróbuj tam wynegocjować coś, żeby może go kupić. A ja będę negocjował teraz y, transfer y, tutaj tego pana.
Yy, czy może chcielibyście kogoś od nas wziąć? Takiego Onusa plus yy, trzydzieści milionów. Oferuję? czterdzieści pięć. Dużo, dużo. trzydzieści trzy. No bardzo się cenią. trzydzieści sześć. Zwiększają oferty cały czas. Co za mędy. trzydzieści osiem milionów plus Onus. Jakie to są chamy. czterdzieści. Muszą to przemyśleć. Szkoda. Zobaczmy tutaj tych napastników. No raczej nic ciekawy. Richarlison byłby ciekawy. Caputo. No Caputo jest trochę za stary. Grifo. Zobaczmy co, jak on tam wygląda. Casdinie, Ilicic, Malinowski. Oferta transferu za Lobotkę. Lobotki akurat nie chcemy sprzedawać. Z tym Kula, Koulibalym mogę pomyśleć, jeśli dacie tyle, minimum osiemdziesiąt siedem milionów. Dużo raportów końcowych. Deme, Deme może odejść. Piccoli. Nie. Wyglądasz ciekawie, zobaczymy. No, z was nic nie będzie. Żurkowski. Pessina ciekawy. Nicolas Dominguez. Ricardo Soli. Ty nie. Benassi. Myślałem, że on jest lepszy. Luis Felipe. Mogłoby być ciekawe wzmocnienie na środek obrony. I zobaczmy, szybka symulacja w tym meczu i remis dwa do dwóch. Ale dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli macie propozycję, zostawcie komentarz z tą propozycją, lajka zostawcie, suba i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!